Response time is.
Yo.
Chcę, żeby mi się lekko HP odnowiło. Dobra.
Ja tu nawalam do nich jak coś.
To nawalaj, nawalaj.
Dobra, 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 jest git.
Bo ja tu mam fajną trasę obcykaną, jak dobrze im spierdoli.
Czaję. Dobra, nie gonią nas, jak na razie.
No ale jak wyjedziemy z tunelu, to już będą.
Ale właśnie... Właśnie. Ty, a nie mógłbyś się tu zatrzymać i poczekać?
Nie, bo oni cały czas wiedzą, że w tunelach jesteśmy. Ta misja jest tak zaprogramowana. Musimy najpierw tunel opuścić.
Hello. What can I do for you?
Kurde.
Okay, some other time.
Lester nawet nie pomoże. O kurde, a oni tutaj są na wyjeździe.
Co? Dlatego pistolet w dłoń.
Strzelam właśnie.
Y'all got the location for the recipe, remember? Get over there. Let's get this shit done.
And lose some police while you at it. Let's see some driving, y'all.
Jest git. No i nice. Dobrze, że tutaj jest włączony friendly fire, bo jakbyśmy się strzelali, to by było słabo.
Hey, Kate, so this Madrazo punk is
No.
Co chwilę byśmy dedali pewnie.
cool? I think I heard his daddy.
O, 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 o!
He ain't cool, but he gonna be cool if you get my meaning.
Nice.
He the kind of motherfucker that gives you money just so you know he don't need it.
Shit, we should do some more work for this fool.
Yeah, well, you know, he on the lookout for friends, you know. Not just his daddy's crew. That's why he came to us.
And we ain't gonna disappoint. I don't hear no sirens.
Udało się.
Good work.
Nothing to distract you from finding that recipe now.
GGG!
Teraz jak prawdziwa gangsta zmieniamy furę.
No panie. Get up.
Wypierdalaj szmata.
Dodge Muscle Car. Włącz West Coast.
No właśnie leci.
Ta? A to brzmi, wiesz jak?
No.
Jak taka stacja, co tam leci jazz. Nie, nie jazz, tylko...
No.
Czekaj, jazz?
Blues.
Blues, no. Dokładnie.
All right, but when you get there, keep your nose to the ground.
<clears throat> Na styk.
This shit ain't gonna be just laying around.
<laughs>
Probably buried somewhere.
Dobra, co? Musimy tu znaleźć zakopane gunwo jakieś. To rozdzielmy się. O, tu coś jest. Chyba. Nie.
Mam. Chyba coś. Patrz.
No jak będziesz mógł wykopać, to będzie miodzio właśnie.
Jest E. Jest.
To kop, kop, ja czekam w aucie.
Dobra. Mam jakąś skrzynkę. Mam recepturę.
You got it? Who just leave this shit lying around like that?
Someone who's gonna get the IAA all up his ass. Now get up here to the meet. Let's get ourselves paid so I can get the fuck out of this party.
Klasycznie, bez tego nie może się obejść.
<laughs> No i kurwa, znowu policja.
O, szysz. Ale jedna gwiazdka to nie znajdą nas. Ale Star dalej nam nie pomoże, nie? Nawet z jedną gwiazdką.
To. Na szczęście znam getto jak własną kieszeń.
I'm guessing you don't want a back rub.
I znam te uliczki tu wszystkie.
How can I help? Okay then.
Panie, to jest nasze dzieciństwo.
Wow. Weirdo.
Hey, can we hurry up out there?
My się tutaj wychowaliśmy w sumie.
Take any longer, this fool's mama gonna find me again.
Jakby nie patrzeć.
His mama.
No.
She trying to make me lemonade and shit. I think she fucked up.
No oczywiście nie licząc Vice City, bo w Vice City
Kinda like her though.
You are not taking one for the team, K.
też sporo przesiedziałem.
<laughs> Girl, don't worry about me.
Ale jednak w GTA San Andreas
Networking is hard working, you
To
chyba to...
feel me?
najwięcej.
Tak, no.
I earned my cut today, motherfuckers.
Najwięcej.
Potem po GTA San Andreas tak trochę czwóreczkę liznąłem. Ale tylko trochę, bo.
No, no ja czwórkę przeszedłem do momentu odblokowania trzeciej wyspy i przestałem grać. Bo wyszła piątka.
No, a ja pamiętam, jak ty grałeś właśnie w czwóreczkę. Kurde. Ale fajna czwórka też. Bardzo mi się podobała.
Czwórka jest fajna, bo fabuła i w ogóle, nie? Ale kurwa jest tak chujowo zoptymalizowana, chopie, ta gierka.
No i ci powiem, że ten klimat tam taki trochę ponury, taki szary trochę.
Now get up here. Drop that shit off.
No właśnie to mi się właśnie podoba, że takie właśnie takie szare przedmieście.
On właśnie oddaje taką prawdziwość tych ulic, właśnie taki ten klimat daje.
No,
A tutaj, no, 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 a GTA 5 na przykład, ono jest takie fajne, takie pod fun, takie pod zabawę, wiesz.
takiej metropolii po prostu, nie?
Tam jednak widziałem filmiki na przykład z GTA 4, no nie? To nagrywali ludzie naprawdę takie klimatyczne mega. A tu to taka napierdalanka trochę, bym powiedział. Ale też nie powiem, że słaba, bo
No taka typowa, to jest taka typowa gangsterka już, nie?
tak, no. Ale powiem ci, że chyba GTA 5 bardziej mi się podoba.
Mi też, ale czekam na szóstkę. <laughs>
No, kto nie czeka, kurde.